Aktywność fizyczna nie tylko korzystnie wpływa na poprawę samopoczucia czy kondycji, ale to również doskonała zabawa i nauka nowych umiejętności. Szczególnie interesującym zajęciem są sporty wodne, które dodają jeszcze możliwość przebywania na łonie natury. Żeglowanie nie zna ograniczenia wiekowego, jednak warto je uprawiać już od najmłodszych lat. Doskonałym miejscem do rozpoczęcia przygody z żeglarstwem jest mrągowski Ośrodek Sportowy „Baza”, który znany jest każdemu pasjonatowi sportów wodnych na Warmii i Mazurach. Od 1 września 2021 roku po gruntownym remoncie funkcjonuje jako nowa jednostka powiatu mrągowskiego. Dzięki modernizacji i adaptacji starej przestrzeni pojawiły się nowe sale wykładowe, świetlica, sala kominkowa, siłownia, hangary na łodzie, sale gimnastyczne oraz pełne zaplecze socjalne dla zawodników. Obecnie głównym zadaniem jednostki jest organizacja zajęć pozalekcyjnych w zakresie żeglarstwa i windsurfingu dla dzieci i młodzieży.
Jeśli chodzi tutaj właśnie o to zaplecze takie do pracy, to no chyba jesteśmy jednym z lepiej przystosowanych ośrodków w Polsce do tego, żeby można było prowadzić szkolenie w żeglarstwie.
Obecnie w Mrągowskim Ośrodku Sportowym „Baza” prowadzone są dwie sekcje żeglarstwa. Jedna sekcja windsurfingu oraz od tego roku sekcja ogólnorozwojowa. Zajęcia w zależności od sezonu odbywają się od 2 do 3 razy w tygodniu. Mimo że sporty wodne kojarzą się z wiosną i latem, ich trenowanie możliwe jest przez cały rok.
Zajmujemy się zimą głównie, jest to dla nas okres przygotowawczy do sezonu letniego, więc tutaj dużo czasu poświęcamy na przygotowanie ogólnorozwojowe zawodnika, czyli mamy zajęcia na sali gimnastycznej, mamy zajęcia na sali wykładowej, tory żeglarstwa oraz basen.
Żeglarstwo i windsurfing to doskonała przygoda dla każdego. Przebywanie na wodzie uczy nie tylko żeglugi, ale również samodzielności czy docenienia walorów przyrody.
Windsurfing daje ogromną wolność, poczucie takiej swobody, której nawet dziecko, a często i dorosły rzadko odczuwa. Jest panowanie nad sprzętem, panowanie nad żywiołami, czyli wodą, wiatrem.
MOS Baza to także niezwykle ważne miejsce dla rodziców młodych sportowców.
Naprawdę wartościowe są to zajęcia. Bardzo dobra praca kadry, bardzo dobra praca dyrekcji klubu.
Ja powiem szczerze, że dla mnie też jest to dodatkowo ciekawe, bo część rodziców jest związana z żeglarstwem, ale część rodziców, w tym na przykład ja, w zasadzie poznajemy ten sport.
Wprawdzie sezon żeglarski rusza dopiero wiosną, ale warto już dziś zapisać się do Mrągowskiego Ośrodka Sportowego „Baza”.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.